Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Drugi odcinek, albo druga, powiedzmy, część mm, tych filmów, o których wspominałem, czyli gracze Wajmi na F V trzydzieści osiem zero pięć, to były naprawdę bardzo fajne bitwy. Tym razem mamy Kamil K R L jeden, chyba tak to się czyta, czyli w skrócie Kamil. Kamil ma troszkę mniej bitew niż Ahmed, e, około dwieście czterdzieści w tym momencie na F V-ku, ale za to z kolei widać dwie odznaki biegłości. Bitwa bardzo podobna do poprzedniej, z racji tego, że no, to o czym już mówiłem kilka razy, czyli arta ta sama, ten sam klan, dwie bardzo fajne bitwy, to również tutaj są gracze fioletowi, w po-, w tamtej było, z tym, że różnica jest taka, że tym razem mamy, e, mamy tylko dziewiąte tiery, czyli Kamil jest w tym momencie, e, top tierem w artylerii. Szczerze mówiąc, akurat tego bardzo nie lubię, bo lubię walić jednak mimo wszystko w, e, czołgi sporo, które po prostu mają dużo zdrowia i dają dużo damage'u. Ale to Kamilowi nie przeszkadza. Top tier. E, no i tak jak mówiłem, gracze fioletowi tym razem w Plutonie. Tam też, wydaje mi się, tam też był Czech, e, tym fioletem. Tutaj znowu Pluton, e, czeski, Rako, Cze oraz Zachry sześć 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 i to oni tak naprawdę stanowią siłę, e, swojej drużyny, bowiem przy okazji są dziewiątotierowymi czołgami średnimi, także no tak naprawdę mogą sporo podziałać. E, pierwszy na cel, e, wzięty został A M X trzynaście dziewięćdziesiąt. Nie wiem, co tu robi czołg lekki, ale jako że stoi i próbuje na mordowni ostrzeliwać się z czołgami przeciwnika, to dostaje pestkę za tysiąc sto. Także bardzo dobre rozpoczęcie tej bitwy, e, dla Kamila, który zaczął od bardzo ładnego one-shota. To jest kolejna wspólna rzecz dla tych dwóch bitew, czyli obecność bardzo ładnych, mocnych strzałów, e, ale to zobaczycie jeszcze w czasie przebiegu tej bitwy, że to nie jest wszystko, co ma Kamil na F V G do powiedzenia. Ja pamiętam, właśnie na tej mapie zrobiłem, e, w końcu asa pancernego na tej arcie, ale grałem akurat po drugiej stronie. Teraz bardzo ładnie przejeżdżający, e, jak Tiger przez, e, ten przesmyk, więc, e, troszkę spóźnił ten strzał minimalnie, ale mimo wszystko i tak ładnie wyszło z splashem za czterysta sześćdziesiąt jeden. Gdyby odpalił tę pestkę, bo już był skupiony dosłownie ułamek, e, sekundki wcześniej, to myślę, że to miałoby szansę wejść dokładnie w bok i jeśli by go jakimś cudem tego Jagdtigera nie zabiło, to na pewno by koszmarnie mocny damage zrobiło, ale to oczywiście, tak jak mówię, nie jest jeszcze nawet mm, część niewielka tego, co tu się będzie dziać. Na razie Pluton Fioletów mocno puszuje nasz podjazd, już praktycznie zdobyli, tam już tylko się niewiele lightów, to tam się broni. T trzydzieści siedem, znowu kolejny light, który stoi w zupełnie dziwnym miejscu, bardzo ładny strzał, bardzo ładne trafienie za osiemset czternaście z odpowiednią poprawką w tego T pięć cztery. Good job, why me, you are skill i kolejny gracz, który ma mnóstwo czasu na pisanie z przeciwnikiem, jaki to on jest doświadczony i dobry w artylerii. Teraz zobaczcie, spot dostaje pierwszą pestkę od typa sześćdziesiątego czwartego. Ten typek się przebił na szczęście, mało punktów zdrowia, odbiera na strzał <clears throat> ten typek i udaje się naszym T trzydzieści dwa, naszemu T trzydzieści dwa uratować skórę artylerii. No, gdyby ten typ e, ubił Kamila, to powiem Wam szczerze, gwarantuję Wam i tutaj jestem w stanie postawić na to na przykład swoje włosy na głowie, żeby ta bitwa była przegrana. Gdyby nie ten strzał od T trzydzieści dwa, który posłał typa do garażu. Na szczęście ładne trafienie i zatrzymanie Tygrysa drugiego udało się. I teraz zobaczcie, co się dzieje na, na mapie. Tak naprawdę przeciwnicy zdobywają po kolei e, kolejne kwadraty. Udaje się jeszcze zniszczyć typa, e, tego Tygryska, ale ginie T trzydzieści cztery, ginie nasz typ sześćdziesiąt jeden, więc już nie mamy dwóch dziewiątych tierów. Niestety w tym momencie ginie również K W cztery. Teraz w dużych opałach jest T pięć cztery, Centurion tutaj wyjeżdża, dostaje kolejne pestki, ładny strzał w tył. Bardzo dziwne, że weszło tak słabo, powinno go było to spokojnie zgnębić i wysłać do garażu. Mamy już trzy i pół tysiąca punktów uszkodzeń, wszystko z tego co kojarzę było chyba widoczne. I teraz zobaczcie sytuację na górze. Ilu przeciwników tam się czai, jest Luwe prawie na fullu, jest na fullu T trzydzieści cztery, prawie na fullu, również T pięćdziesiąt cztery i na ogryzku jest Tortoise, także u nas z dziewiątych tierów tylko dwa zostały. Teraz ostry rush T pięćdziesiąt cztery, wyjeżdża na naszego obiekta siedemset cztery, przebija się przez niego, a niestety Kamil całe życie na reloadzie. E, chyba wydaje mi się, że siedemset cztery bije z heków, bo jakoś tak gwiznął e, w tego T pięćdziesiąt cztery za mniej niż trzysta, więc tu musiał być heki. No i teraz T pięćdziesiąt cztery niestety w dużych opałach ma pięć czołgów przed sobą, na szczęście Protek ubija Tortoise'a, a Kamil próbuje celować tego T trzydzieści cztery, bo on jest ostatnim, którego widać i piękny drugi one shot, tysiąc pięćset punktów uszkodzeń, także już pięć tysięcy widocznego damage'u, dwa one shoty. I bardzo mądra, mądra decyzja o tym, żeby wycofać się z tego miejsca, bowiem po prostu lewa strona, góra strona, górna część mapy została zdobyta. I teraz po prostu ogromna kampa ze strony sojuszników, bo zobaczcie, T trzydzieści dwa stoi, yy, tam, ma full H P i trzy fragi, w tym momencie ginie nasz T trzydzieści siedem, mamy jeszcze Protka na fullu i do tego artylerię oraz Kamila, który został ogryziony. Oni stracili, y, już trzy czołgi dziewiątego tieru, ale mają wciąż, y, dwa czołgi plus artylerię dziewiątego tieru. U nas tylko został Kamil, także no, y, rozdźwięk i przewaga ich w czołgach, w H P kach, w nawet prostym skillu wynikającym z X V M-a. Zobaczmy, naprawdę jest ogromna, to i Kamil jest fioletowy, a poza tym, e, gracze okolice tysiąca i mniej, u nich dwaj fioleci, dwaj żółci, dwaj pomarańczowi, ale naprawdę mają jeszcze sporo H P. E, narzekanie, że to K W cztery tu mało zrobiła, e, ale przechodzimy dalej do samej bitwy. T trzydzieści dwa potwornie mocno kampi, zobaczcie, on całą bitwę praktycznie spędził w okolicach, y, skałek blisko bazy, także tutaj, y, z jednej strony słabo, że tak mu, y, ta bitwa, że tak, że tak tę bitwę rozgrywa, ale z drugiej strony ma już trzy fragi, także jakoś tam się przyczynia, e, do ewentualnej wygranej i pomaga drużynie. E, Kamil próbuje celować chyba w T pięć cztery przeciwnika, ale widzi Löwę wystawionego bokiem, także trudny ten strzał Löwę, chyba ma silnik uszkodzony, bo coś wolno się cofa i teraz bardzo ładne trafienie od boku za tyle, ile miał, czyli siedemset pięćdziesiąt pięć. dziesięć do jedenastu się już zrobiło. E, zobaczcie, pięć tysięcy siedemset, e, pięć tysięcy siedemset jedenaście punktów uszkodzeń. E, T pięć cztery cały czas good job F V, e, czyli cały czas tutaj oni mają, e, czas na to, żeby rozmawiać z przeciwnikami, mimo że bitwa wisi na włosku wbrew pozorom, bo teraz ta strata H P nasza troszkę się zmniejszyła, e, wynosi już tylko sześćset punktów zdrowia. T pięć cztery na ogryzku. E, Rako, czyli ten fiolet w T pięć cztery, e, pisze Seriously T trzydzieści dwa, the game won't you win. A, czyli tutaj chyba powinno być the game wants you win, czyli, e, zapewne chodzi mu o to, że nie mógł może go przebić i że najwyraźniej sugeruje, że to gra, e, chce, żeby ten T trzydzieści dwa wygrał tę bitwę. Próba strzału na blindzie w tego zjeżdżającego T pięć cztery nieudana. Miał tych H P ków według, e, pokazuje nam mod osiemdziesiąt jeden, więc to nawet splashem go powinno zdmuchnąć, a mimo wszystko przeżył, więc na razie czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Teraz sobie pozwolę troszkę przyspieszyć, bowiem moim zdaniem w tym momencie Kamil popełnia, y, troszkę błąd, bowiem wyjazd w to miejsce, do którego właśnie teraz jedzie Kamil, to jest gwarancja bycia wyspotowanym. E, przekonacie się, czy mam rację. Tutaj naprawdę no, świecimy się praktycznie od razu, prakty-, y, pr-, y, no prawie że przez pół mapy. Udaje się ubić T pięć cztery jedną i zobaczcie, od razu wyjechał i spot, nawet nie wiadomo od kogo. Mm, także no, musiał, y, od razu się salwować ucieczką. Tak jak mówię, no, decyzja o tym, żeby podjechać to miejsce dość niefortunna i mógł się spodziewać tego, że będzie wyspotowany. Tym bardziej, że nie wiemy, gdzie jest, y, T pięć cztery ta na ogryzku, bo tę, y, bogatszą w H P udało się ubić. Jeszcze mają K W cztery oraz dwie artylerie. Także teraz powrót na stare miejsce, jedenaście do jedenastu, zobaczcie, H P ki, wciąż mamy stratę około pięciuset, niemniej już czołgi jakoś tak ich na szczęście poogryzany. Pytanie tylko, ile ma H P K W cztery, bo on się ani razu, a czy świecił się, a nie, ale nie było go widać w zasięgu rysowania, więc nie wiemy, ile ma punktów zdrowia. T trzydzieści dwa podejmuje decyzję o zjeździe i okazuje się, że zjeżdża dokładnie na K W cztery, która była przed sekundą na fullu, teraz już troszkę stracił. Obijany ten T trzydzieści dwa bardzo mocno. W końcu postanowił, że on weźmie bitwę w swoje ręce, ubija ładnym strzałem T pięć cztery, zostaje przeciwko K W cztery, na którą teraz spokojnie skupia Kamil. Ubity ten T trzydzieści dwa od artylerii strzał, ładnie weszło w K W cztery za pięćset czterdzieści osiem, więc tak jak mówię, no tutaj dobry w końcu ten wyjazd T trzydzieści dwa wykampiła bardzo mocno, ale w ostatniej chwili, kiedy trzeba było, to zjechał i troszkę tego damage'u przyjął na siebie. Kamil chwali się już, że ma w tym momencie sześć tysięcy trzysta punktów uszkodzeń. K W cztery dość ślepa, więc nie widzi nas z odległości, zaraz tutaj mod pokaże czterysta dwadzieścia metrów. Więc teraz próba Respect Why Me, Arty is fair and balanced, it is skill. No to właśnie mówię, rozmowa, teraz goście mają czas, poginęli. Zobaczcie, co się w tym momencie okazało. Udało się obić K W cztery i nagle do końca bitwy zostaje pięć i pół minuty. Kamil ma już na koncie sześć i pół tysiąca punktów uszkodzeń, ale został on, T dwadzieścia osiem Proto i S pięćdziesiąt jeden przeciwko dwóm artyleriom. Także naprawdę no, sytuacja jest dość ciekawa, bowiem zostały dwie artylerie i jeden wolny Tedek. I teraz co tu zrobić? No, yy, Bocian się nie wybiera do kapa, Protek też do kapa niespecjalnie spieszy, więc teraz znowu przyspieszam, żeby, bo to jednak potrwa. Kamil bierze sprawy w swoje ręce, jedzie do bazy przeciwnika, on teraz będzie spotować.
Five minute warning.
E, pisze tutaj, że Arty is not balanced, ruin the game. No tak jak mówię, wspominałem w to w tamtej powtórce, że kolejny raz osoba, która gra sporo artą, odnosi się do artylerii, że niszczy grę. W takim razie po, po cholerę artylerią grać, jeśli się uważa, że niszczy grę. Jeśli powodem jest robienie G C K, to dla mnie to jest powód słaby, no bo jeśli arta niszczy grę, to po co męczyć się przez kilkaset bitew, żeby tego G C K wyekspić? Myślę, że gracz taki jak Kamil spokojnie ma do dyspozycji dziesiątki innych czołgów, które mogą pomóc w, przy C W, bo na pewno ma medy, ciężkie T D ki. E, także no, dziwne jest to moim zdaniem zachowanie, ale bitwy moim zdaniem bronią się same. E, chłopaki zarówno Ahmed, jak i Kamil pokazują naprawdę bardzo fajny damage na tych artach. Próba świecenia tak jak medem, trochę wyjazd, cofka, wyjazd, cofka. Protek goni do naszej bazy, a okazuje się, że mamy niespodziankę w, naszym, w naszej bazie, bowiem tam ktoś jest. Okazuje się, że jest to F V, bowiem i tak jak wcześniej nie udało się zaświecić Su przodem, tak udało się zaświecić tyłem, ale dlatego, że między budynkami teraz się udało zaświecić. Su nas nie widzi. Dzielnie próbuje bronić swojego sojusznika na kapie.
Three minutes left.
Teraz tylko spokojnie przycelować, nawet nie pozwala nam przesunąć celownik się poza krawędź mapy. Dokładne celowanie do samego końca, strzał, trafienie udało się. Tylko że w tym momencie mamy kłopot, bowiem została minutka do końca kapa. Artyleria nasza S pięćdziesiąt jeden się coś... O, teraz w końcu ruszyła, nareszcie się ruszyła. T trzydzieści dwa po prostu chyba umarł na, na klawiszu pingującym minimapę. Na szczęście S pięćdziesiąt jeden w końcu bierze sprawę w swoje ręce, również tak jak wcześniej Kamil do bazy przeciwnika, tak teraz S pięćdziesiąt jeden do naszej bazy. czterdzieści trzy sekundy do końca kapowania. T trzydzieści dwa wciąż pinguje, żeby bronić bazę. Szuka tego przestrzału, trzydzieści cztery sekundy do końca kapowania bazy. Muszą to, muszą to zdekapować. dwadzieścia osiem sekund artyleria, zobaczcie jak jej to powoli idzie. Stara się jakoś tak między tymi kamieniami wyjechać i jest! Udało się na, na dwadzieścia sekund przed końcem kapowania wyspotować F V. Poleciała pestka, F V strzelił z biodra i na szczęście ta pestka, mimo że nie trafiła tam, gdzie Kamil chciał, to udało się trafić, bo ona się po prostu ruszyła w ostatniej chwili. Myślę, że gdyby ta pestka nie trafiła, to by ta bitwa zakończyła się po prostu porażką Kamila, bowiem najprawdopodobniej F V zdążyłby skapować, a tak udaje się siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt punktów widocznego damage'u i to, co, to, czego nie udało się zrobić Ahmedowi w poprzedniej bitwie, czyli specjalista, tym razem udało się zrobić Kamilowi. Przechodzimy do podsumowania. Formalnością pozostaje tylko przedstawienie podsumowania. Oczywiście odznaka mistrzowska As pancerny, do tego medal Gora. Tutaj brakuje moim zdaniem medalu, em, jak on się nazywał? O, teraz mi uciekło. Ten, y, który dostają gracze artyleryjscy za przyjęcie dwóch pestek i przeżycie. Także to chyba tutaj powinno być moim zdaniem, bo przecież przyjął dwie pestki od tego typa. E, także to dziwne, że tego, tego zabrakło. E, duży kaliber oczywiście, specjalista i e, obrońca, także też wyciągnięcie w ostatniej chwili. E, co tutaj można powiedzieć? No, cały ten damage wydaje mi się był widoczny, tutaj nie było żadnych niespodzianek w tym strzelaniu. Wszystko co e, widzieliśmy, to faktycznie to, był, e, to były te uszkodzenia, żadnych blind shotów, tak jak w tamtej bitwie, ale bardzo ładne one shoty. No i zobaczcie, siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt punktów uszkodzeń e, i mimo że ma sześć fragów, czyli tak, więcej uszkodzeń, więcej fragów, to mniej punktów doświadczenia, a to oczywiście dlatego, że strzelał do e, niższych tierów niż jego kolega z klanu, czyli Ahmed. Cztery medale. E, oczywiście najwięcej uszkodzeń i to zdecydowanie najwięcej uszkodzeń. Różnica między F V M a T trzydzieści dwa jest kolosalna. No i ten T trzydzieści dwa, który zobaczcie, tak wykampił tę całą bitwę i tak narzekali na niego przeciwnicy, że tak stał i tylko w ostatniej linii i odstrzeliwał wrogów. Zrobił drugi damage w tej bitwie, dwa tysiące sto dziewięć i pięć fragów i dostał za to tysiąc sześćdziesiąt trzy bazowego expa. U nas jeszcze Protek trochę pokampił, no i artyleria, nie mam pojęcia, co Bocian robił, e, oddał cztery strzały, zrobił sto pięćdziesiąt jeden punktów uszkodzeń, więc bardzo słabo nasz, e, nasze top tiery, czyli T pięć cztery zero, e, co tu jeszcze mamy, druga T pięć cztery osiemset czterdzieści trzy, trzecia T pięć cztery niecałe tysiąc, także no i tutaj ten typek u nich najlepiej T pięć cztery trzysta, artyleria również bardzo ładnie, trzy tysiące punktów uszkodzeń, druga T pięć cztery dwa tysiące trzysta, Jagdtiger tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć. Co jeszcze? Tortoise tutaj wybitnie słabo, tylko osiemset osiemnaście. Cóż jeszcze? dwanaście strzałów oddanych, dziesięć trafień, siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt punktów uszkodzeń, dwa przyjęte strzały, dziesięciu wrogów aż uszkodzonych, sześciu zniszczonych, przejechane dwa kilometry sto osiemdziesiąt metrów, trzydzieści osiem punktów uszkodzeń po asyście i do tego osiemdziesiąt sześć punktów dekapa. siedemdziesiąt sześć i pół tysiąca zarobku, ale po odjęciu autouzupełnia-, kosztów autouzupełniania amunicji złotej, bo tutaj tylko złote helki latały, to jest ważna adnotacja, oraz ym, racji bojowych wyszło trzydzieści siedem tysięcy na minus za tę bitwę, ale jak zawsze jestem zdania, za takie bitwy można dopłacać. tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy bazowego, e, przepraszam, expa z premką, także no, bitwa moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo fajna i mimo że troszkę słabsza, jeśli chodzi o exp w porównaniu do Ahmeda, to wciąż naprawdę bardzo, bardzo ładna, bo można było śmiało założyć, ta bitwa będzie przegrana, ale dzięki, no, dużo osób twierdzi, kampić też trzeba umieć, także można oddać, że ten, e, kampiący T trzydzieści dwa również robił to z głową. Także jeśli Wam się bitwa podobała, zostawcie oczywiście, zachęcam do zostawienia łapki w górę, a tymczasem to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!